Witam. Zabaw z P L C ciąg dalszy. W poprzednim filmie wspominałem o tym, że zrobię układ kontroli poprawności działania termometrów analogowych, a przynajmniej przesyłających informacje o temperaturze w sposób analogowy. No i zbudowałem takie, jak to się mówi, coś, czyli dwa komparatory, które kontrolują, czy temperatura jednego termometru nie odbiega zanadto od temperatury drugiego. Ten, tą, ten stopień różnicy regulujemy we wzmacniaczach analogowych, które w tym momencie pełnią funkcję tak naprawdę układu dodającego lub odejmującego temperaturę, znaczy napięcie od zadanego. Tu dodajemy, tu odejmujemy. W tym wypadku pamięta-, pamiętając, że temperaturę, czyli napięcie mnożymy przez dziesięć generalnie, zero przecinek jeden oznacza nie zero przecinek jeden stopnia, a jeden stopień Celsjusza. Dołączyłem też wyświetlacz. Chciałem zobaczyć, jak to wszystko cudownie działa. No niestety działa to kiepsko. Tu mamy napięcie. Przyjąłem oczywiście tak, że zero przecinek jeden wolta to jeden stopień Celsjusza. Częściej się spotkacie, spotkacie z tym, że dziesięć miliwoltów to jeden stopień Celsjusza. No ale poczyniłem jakieś tam założenia, więc aby na wyświetlaczu wyświetlić to w stopniach Celsjusza, mnożę ten, te, to napięcie przez dziesięć. To jest prawdziwe dla na przykład termometru L M trzydzieści pięć, ale tam jest problem w tym momencie z podzi-, z pomiarem temperatur ujemnych. Dużo prościej jest, gdy nie pocz-, nie musimy generować napięcia ujemnego i użyć termometru L M trzy trzy pięć. To jest prawie to samo, tylko ma offset o dwa przecinek siedemdziesiąt trzy wolta, bo on mierzy od zera bezwzględnego. Dzięki temu temperatury ujemne są tu napięciami dodatnimi i upraszcza się cała konstrukcja tego naszego układu.
Od razu też zaznaczę, co zaznaczałem we wcześniejszym filmie, że użycie tego w sterowniku kotła centralnego ogrzewania może być dość problematyczne. Zresztą one na ogół już posiadają jakieś tam sterowniki. To nie lata dziewięćdziesiąte. Ale może budujemy swój termostat, na przykład sami wykonujemy płytki drukowane i wtedy przyda nam się jakiś tam układ, a nic wielkiego się nie stanie, jak tam ta temperatura przekroczy zadaną, powiedzmy te pięćdziesiąt stopni. No to już w zasadzie ten środek trawiący już będzie pewnie do wywalenia, ale raczej nic nie wybuchnie, nikt nie straci życia. Po prostu trawienie będzie przebiegało, przebiegało dłużej lub w ogóle proces zostanie zatrzymany. No tu raczej tak, bo przy wyższych temperaturach środek trawiący traci swoje właściwości. Przy niższych przebiega to dużo wolniej. Ale jest wiele zastosowań, gdzie nie zależy nam, znaczy gdzie przekroczenie temperatury w dół czy w górę nie powoduje jakichś tam ujemnych skutków dla życia czy zdrowia. Choćby klimatyzator. Najwyżej będzie za ciepło albo za zimno. Chyba że tam jakieś kaczki produkujemy. Ale to jak kaczka aby się tam wykończyła, to nic wielkiego się nie stanie. Zwłaszcza jedna taka. Ten wzmacniacz tu użyty jest tylko po to, aby wyniki były w stopniach Celsjusza. Tak jak wspominałem, mnożymy tam przez dziesięć i kierujemy to do rejestru D W. I tu takie dziwna sprawa, bo jak zasięgniemy informacji o rejestrze D W, tu gdzieś jest opcja w pomocy, to się dowiemy, że on przechowuje wartości do dwieście pięćdziesiąt sześć. No tu akurat nie ma tego. To gdzie ja tą informację otrzymałem? Gdzieś ją miałem. O! No i tu już spodziewałem się jakichś kłopotów. Okazuje się, że on może przechowywać dużo większe wartości. Także jak widzicie, praca z P L C to jest metoda prób i błędów.
No i zaraz sobie uruchomimy symulację. I jeszcze tu kolejna niedoróba. Yy, mamy tu pole tekstowe, yy, które ma pokazywać nam rejestr D W o adresie zero, D W zero, tak. Wyświetlane mają, ma być pięć, no zmienimy do czterech cyfr i popatrzcie tu, jak wspaniale pokazano miejsce przecinka przez zero. Nie wiem, jaką wielką trudność programista miał, aby tu pokazać faktyczny przecinek. Tylko jakieś tam zero dostawia. No to jest po prostu dla mnie żałosne. Gdyby ktoś dla mnie robił ten program, to albo to poprawia, albo nie dostaje wynagrodzenia. No ale uruchomimy ten chłam cały. To też mnie rozbraja. Uruchamiam symulację, muszę kliknąć ten wyświetlacz. Czemu to się nie uruchamia od razu, tak jak pozostałe części? No i dobrze, ustawiamy tu temperaturę trzydzieści pięć przecinek siedem stopnia, bo pamiętajcie cały czas, że tu jest dziesięć razy mniejsze napięcie niż temperatura. Tu nam się pojawia błąd. Tu mamy trzydzieści pięć przecinek siedem. A teraz wróćmy do tego, że tu kazałem pokazać dwa miejsca po przecinku. Gdzie sens, gdzie logika? A co będzie, jak pokazać każę jedno miejsce po przecinku? Na pewno jakiegoś cudu się tu spodziewam. No, po prostu jest to dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Tu jest jak W trzydzieści cztery przecinek dziewięćdziesiąt. Rejestr, który ma mieć do dwustu pięćdziesięciu sześciu, zawiera trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt, a tu pokazuje trzysta czterdzieści dziewięć. No, gdzie sens, gdzie logika? Więc wszystko tu musicie robić na czuja, metodą prób i błędów. Nie wiem, czy skompilowałem. No i dobrze. Przejdźmy do zasadniczej rzeczy. No tu mamy, ustawię dokładnie trzydzieści stopni i drugi nam pokazuje To naprawdę brak okienka, gdzie mógłbym kliknąć i, w, i wklepać z palca temperaturę, czy napięcie. Tylko albo się pieprzymy tym suwaczkiem, albo tym tu. No, no, to, no to jest naprawdę tragedia. Dla mnie to ta symulacja to jest nieporozumienie. Oczywiście to wszystko da się zrobić, tylko zajmuje mnóstwo czasu, przez co ten projekt się zaczyna robić bardzo drogi. Bo jak płacimy po kilkaset złotych za godzinę pracy, to niestety, ale jest z tym problem. Tego okienka nie... A no, mogę przesunąć. I zobaczcie, jak oba te, te termometry dają to samo napięcie, czyli tą samą mniej więcej temperaturę, to jest wszystko w porządku. Jak przekroczymy pewien próg, który jest ustawiony tu na tych wzmacniaczach, które, no jak wzmacniam minus coś, to odejmuję, no logiczne, tak? <laughs> No chyba że to dotyczy promocji w Biedronce. Promocja minus pięćdziesiąt procent, czyli co to oznacza? Że towar po promocji jest pięćdziesiąt procent droższy, tak? Bo jeżeli promocja jest minusowa, to znaczy, że dwa minusy, czyli promocja, czyli ma być taniej, i minus pięćdziesiąt procent, czyli dwa minusy dają plus, tak? I dopóki nie ma różnicy więcej, jak tu w tym wypadku zero przecinek jeden stopnia, wszystko jest w porządku. Gdy natomiast przekroczymy, o, czyli od dwa przecinek dziewięć do trzy przecinek jeden tego tu drugiego termometru, wszystko będzie uznawane za poprawne pomiary. Nie można tu dać, najprościej byłoby dwa te termometry bezpośrednio wprowadzić w komparator. A jesteśmy w symulacji i tu wybrać opcję, gdy nie równa się, czyli tą, ale to by nie zadziałało. Dlaczego? Dwa takie same układy i tak dadzą troszeczkę różne te temperatury i rzadko by się zdarzało, że ten komparator nie zgłaszał błędu. Jak damy histerezę, czyli tą rozbieżność tam rzędu jeden stopień, pół stopnia, czy, czy nawet tam zero przecinek jeden stopnia, będzie ok.
Natomiast w innym przypadku będą błędy, chociaż ich w praktyce nie ma. I przy takim układzie nie musimy nawet badać, czy, czy tem-, temperatura, która przychodzi z tych termometrów, jest głupia, chociaż nie do końca, bo jeżeli przewody zostały przeżarte przez szczury i nie ma tam wilgotności dużej, czyli będzie całkowite rozwarcie i powiedzmy jakieś tam podciąganie da nam tu napięcie maksymalne, albo jak brak tego podciągania będziemy mieli tu na obu zero voltów, nie będzie błędu. Więc mimo wszystko należałoby temperatury na przykład z tego termometru jeszcze badać pod kątem, czy nie jest bzdurnie wysoka lub bzdurnie niska. No jako że ona nie może być tutaj niższa niż zero stopni, wystarczy badać, czy, czy nie spadła poniżej powiedzmy czterech. No a maksymalna wiadomo, że woda w tym, w tym ciśnieniu, które najczęściej mamy, nie przekracza nam tych stu stopni. Poza tym w tym układzie wcześniej było tam zabezpieczenie ponad dziewięćdziesiąt pięć, więc możemy śmiało tu ustawić, jeżeli ponad sto stopni to jest bzdurna temperatura, czyli jakiś tam globalny, że tak powiem, alarm. No, jak widzicie, tu wymaga to wszystko sporo zabiegów. Jak połączymy te dwa układy, robi się nam tu niezły galimatias, a nadal jest to jakaś zabawka. Dużo lepiej, prościej, szybciej można to zrobić na mikrokontrolerze. No ale jak ktoś nie chce się uczyć, użyje tego, co ma. Jeśli jesteście zainteresowani plikami projektów, to jak zwykle wystarczy postawić kawę. Do zobaczenia, do usłyszenia.